No, Piotrek, dwieście czterdzieści osiem metrów właśnie z Planicy z dwa tysiące dziewiętnastego roku to jego rekord życiowy. Dzisiaj dwieście dwadzieścia osiem metrów w drugim treningu, około trzech dziesiątych metra na sekundę wiatr pod nartę, a więc nie są to złe warunki. No i Piotrek poza dwusetny metr i bardzo dobra próba naszego reprezentanta. Wyciągnął tam w tej końcówce z tego lotu maksimum chyba, co można było wyciągnąć. No to doświadczony zawodnik. Odjęte trzy i pół punktu za wiatr, dwieście dwadzieścia trzy metry. No, Michaela Hayböcka nie wyprzedzi, ale Kamil Stoch, przypomnijmy, jest na miejscu trzecim. Andrzej Stękała w tej chwili na miejscu szóstym, a myślę, że tym lotem na odległość dwieście dwadzieścia trzy metrów Piotrek Żyła gdzieś tam w okolicach pierwszej trójki powinien zdecydowanie się zakręcić. Dla niego to są czwarte de facto Mistrzostwa Świata w lotach. Jest na czwartym miejscu, tuż za Kamilem Stochem Piotrek Żyła. Kamil Stoch na miejscu trzecim, na czwartym Piotr Żyła, na siódmym Andrzej Stękała.